Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Widzicie tą piękną złotą koronę? Zapewne doskonale wiecie, że to jedno z tak zwanych insygniów królewskich. Korona jest atrybutem władzy królewskiej, ale też jest bardzo cenna. Mogła zawierać klejnoty i inne elementy dekoracyjne. Raz wykonana korona dla jednego władcy przechodziła na jego następców. Najstarsze korony używane podczas uroczystości koronacyjnych przechowywane były jako szczególnie cenne relikwie świadczące o kontynuacji historycznej państwa. Podczas uroczystej koronacji głównym elementem tej uroczystości było włożenie korony na głowę monarchy. Korona jako atrybut monarchy jest symbolem siły, władzy, panowania i odpowiedzialności za królestwo. Założenie komuś korony na głowę stanowiło bowiem ogromne wyróżnienie, zaszczyt i uznanie. Był to również znak doskonałości, mądrości i odpowiedzialności. A co korona ma wspólnego z Ewangelią z najbliższej niedzieli, która jest ostatnią niedzielą w roku liturgicznym, a więc uroczystością Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata? Posłuchajcie więc najpierw Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: Czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat powiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Jeśli uważnie słuchaliście i oglądaliście zilustrowaną Ewangelię na uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, to zachęcam Was teraz, abyście popracowali trochę swoją wyobraźnią. Tak naprawdę w tej Ewangelii stają naprzeciwko siebie dwaj królowie. Pierwszym z nich jest Piłat.
Chociaż tak naprawdę nie jest on królem, bo tylko prefektem, namiestnikiem Judei, czyli reprezentantem króla, jakim był Cezar Rzymski. Piłat miał do dyspozycji oddział najemnych żołnierzy i przemocą rozwiązywał każdy problem w okolicy. Naprzeciw Piłata stoi inny król. Chociaż przyprowadzono go jako największego złoczyńcę, związanego i ubiczowanego. Chrystus, którego opuścili apostołowie, który naucza o miłości nieprzyjaciół i o tym, by nie gromadzić bogactw. Jezus, który wobec Piłata wydaje się być kimś bezbronnym, bo nie ma z sobą żołnierzy, ani nawet żadnej broni. Jezus, którego Piłat będzie przesłuchiwał. Jezus, który powie Piłatowi, że jest królem, ale jego królestwo nie jest z tego świata. Gdybyśmy przeczytali trochę więcej tej Ewangelii, to po tym przesłuchaniu Piłat każe Jezusa ubiczować. A żołnierze, aby wyśmiać Jezusa, który przed Piłatem powiedział, że jest królem, uplotą koronę z cierni. Włożą ją Jezusowi na głowę i okryją go purpurowym płaszczem. Tego Jezusa w koronie cierniowej, a nie w pięknej, pozłacanej koronie, czcimy dziś jako Króla Wszechświata. Jego królestwo nie jest z tego świata. Kochani, czy w związku z tym to, czego naucza taki król w takiej koronie cierniowej, dotyka jakoś naszego serca, naszego życia, naszego świata, w którym rządzi wielokrotnie kłamstwo, przemoc, nienawiść, zemsta i pieniądze? Co by powiedział Chrystus Król, gdyby chodził do twojego przedszkola, do twojej szkoły, siedział razem z tobą w ławce, widział, jak żyjesz w domu, co tak naprawdę mówisz, kiedy inni nie słyszą, co robisz, co myślisz, jak nawiązujesz relacje, jak rozwiązujesz konflikty. Co powiedziałby o tobie Jezus Chrystus, prawdziwy król w cierniowej koronie?
Moi drodzy, dzisiejsza uroczystość jest mocnym słowem Jezusa o tym, że jest On prawdziwym Królem Wszechświata. I to jest ta Ewangelia, która daje bardzo dużo nadziei. Nawet jeśli trudno nam żyć według wszystkich zasad Królestwa Bożego, nawet jeśli częściej wybieramy Królestwo Piłata, to Chrystus jest prawdziwym Królem. Czy komuś się to podoba, czy nie. Jest królem, od którego zależy absolutnie wszystko. Jest królem potężniejszym niż kłamstwa, nienawiść, pieniądze, władza i wpływy. Do Jezusa, prawdziwego Króla, mogę przyjść i odwołać się zawsze, kiedy ziemscy królowie wydają się tacy nieporadni i niesprawiedliwi. Ten potężny król przypomina mi dzisiaj, że nie mam dochodzić swoich praw siłą, przemocą, mszcząc się, ale mam zgodzić się na to, by czasem ktoś inny wygrał moim kosztem. W perspektywie wieczności to, co mnie dziś martwi, nie ma znaczenia. Ten król przypomina mi o tym, abym nadstawił drugi policzek i bym modlił się za tych, których zaślepiło kłamstwo, nienawiść i chęć zemsty. Ten król Jezus nie chce być nachalny. Po prostu stoi przed Piłatem i przypomina. I chce być prawdziwym królem twojego serca i całego twojego życia. Którego króla wybierzesz? Tego, któremu świat zakłada piękną, złotą koronę? Czy Jezusa, ale w cierniowej koronie? Ten wybór i całe życie należą do ciebie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jezus, gdy chodził po świecie, wcale nie przypominał żadnego z ziemskich królów. Nie miał pałacu, nie nosił złotej korony i nie siedział na tronie. Jednak w rozmowie z Piłatem przyznał, że jest królem. Ale, no właśnie, wypowiedział wtedy pewne słowa, w których wyjaśnił, dlaczego jego królestwo tak bardzo różni się od innych. I właśnie te słowa umieściłam na dzisiejszej planszy, na dzisiejszą niedzielę. Plansza jest do pobrania i wydrukowania pod linkiem w opisie tego filmu. Potrzebujemy materiały. Wydrukowana plansza, obie strony, długopis, kredki.
Zadanie na planszy polega na wpisaniu w kratki w chmurce odpowiednich liter według podanego obok kodu. Poprawnie uzupełnione kratki utworzą hasło, zdanie do zapamiętania z dzisiejszej Ewangelii. Planszę oczywiście kolorujemy. Jezus Chrystus jest Królem Wszechświata, ale chce być przede wszystkim królem w sercu każdego człowieka. Ludzkie serce jest dla niego cenniejsze niż korona. To w ludzkim sercu chce mieć swój pałac i tron. I to w ludzkim sercu chce mieć swoje królestwo.